W luksusowej restauracji pod Złotym Lwem panowała atmosfera napięcia. Cisza spadła na salę jak gruby welon, kiedy drzwi otworzyły się z hukiem. Antoni Kaczmarek, właściciel sieci hoteli, człowiek o żelaznej reputacji i spojrzeniu, które potrafiło zamrozić nawet ogień, wszedł jak burza. Jego garnitur był idealnie skrojony, a buty błyszczały tak, że można było się w nich przejrzeć. Za nim, niemal biegiem, szedł menedżer lokalu, drżący jak liść. Antoni nie znosił błędów. Każdy kelner wiedział, że jedno potknięcie mogło kosztować pracę. Tego wieczoru miał przyjąć ważnych gości z zagranicy. Wszystko musiało być perfekcyjne. W kącie sali stała Teresa, nowa kelnerka, zaledwie drugi dzień w pracy. Miała dłonie lekko drżące, a jej oczy, głębokie i ciche, zdradzały coś więcej niż nerwy. To były oczy kogoś, kto przeżył wiele. Była wdową, samotnie wychowującą syna, który marzył o studiach. Przyjęła tę pracę, bo nie miała wyboru. Antoni spojrzał na nią przelotnie, z tym charakterystycznym chłodem ludzi, którzy uważają, że inni istnieją tylko po to, by im służyć. Ty, nowa, rzucił, nie przewróć niczego. Słowa padły ostro, jak ostrze przecinające powietrze. Teresa skinęła głową, nie odpowiadając. W jej wnętrzu jednak zadrżało coś, co od dawna milczało. Duma. Wieczór ruszył. Goście zajęli miejsca, śmiechy i rozmowy wypełniły salę. Teresa starała się być niewidoczna, cicha, dokładna. Ale los jak zwykle miał inne plany. Podczas gdy niosła tacę z winem, jeden z mężczyzn przy stole, młody inwestor pijany sukcesem i alkoholem, szturchnął ją żartem. Taca zachwiała się, kieliszek upadł, a czerwone wino rozlało się po białym obrusie i po marynarce Antoniego. Czas zatrzymał się. W restauracji zapadła martwa cisza. Antoni wstał powoli, jego spojrzenie było jak nóż lodu. Czy ty wiesz, ile kosztuje ta marynarka? Powiedział chłodno, cicho, ale tak, że każdy go słyszał. Więcej niż twoje życie. Teresa zbladła. Próbowała coś powiedzieć, przeprosić, ale głos ugrzązł jej w gardle. Dość, przerwał jej. Wynocha z moich oczu. Natychmiast. Wszystkie oczy były na niej. Wstyd, upokorzenie, bezsilność. Wyszła na zaplecze, z trudem powstrzymując łzy. Siedziała chwilę w kącie, patrząc w dłonie, które tak często drżały od pracy, zimna i lęku. To tylko praca, powtarzała sobie w myślach. Muszę wytrzymać. Dla Pawła. Nie wiedziała, że Antoni usłyszy jeszcze jej głos tej nocy, ale już nie jako służącej. Minęło pół godziny. Kolacja trwała, rozmowy wróciły, a Antoni zdążył odzyskać dobry humor. Nagle jeden z gości, prezes zagranicznej fundacji charytatywnej, zapytał go z uśmiechem. Antoni, słyszałem, że sponsorujesz stypendia dla dzieci z ubogich rodzin, to prawda?
Antoni roześmiał się z dumą. Oczywiście, w końcu trzeba coś oddać światu. W tej chwili drzwi zaplecza otworzyły się cicho. Teresa stanęła w progu, trzymając w rękach filiżanki z kawą. Miała drżące kolana, ale oczy spokojne. Goście odsunęli się lekko, robiąc jej miejsce. Antoni odwrócił się powoli, gotów znów ją zrugać, ale zanim zdążył otworzyć usta, ona powiedziała spokojnie, ale z siłą: Panie Antoni, świat nie potrzebuje pana darów. Potrzebuje, żeby pan przestał upokarzać tych, którzy na pana pracują. Cisza była jak grom. Menedżer pobladł, goście zastygli. Antoni patrzył na nią w osłupieniu, jakby nie wierzył, że ktoś mógł się odezwać w ten sposób. Co powiedziałaś? Wysyczał. Teresa podniosła głowę. Pan mówi o filantropii, ale ja widziałam, jak pan traktuje ludzi. Tych samych, dzięki którym pan tu stoi. Może czas spojrzeć w lustro, zanim pan zacznie grać rolę bohatera. W jej głosie nie było gniewu, tylko prawda. Prosta, naga, nieunikniona. Goście patrzyli na siebie. Ktoś zakaszlał, ktoś odsunął kieliszek. Antoni poczuł, jak ciepło wstępuje mu na twarz. Nigdy nikt go tak nie upokorzył. Wstał, chciał coś powiedzieć, ale nie znalazł słów. Teresa położyła filiżankę na stole i odeszła spokojnie, zostawiając za sobą ciszę, która brzmiała głośniej niż krzyk. Na zapleczu oddychała ciężko. Wiedziała, że to koniec. Straciła pracę, może i rekomendacje, ale nie mogła już dłużej milczeć. Tego wieczoru, wracając do domu, poczuła coś, czego nie czuła od lat. Lekkość. Jakby ciężar wielu lat upokorzeń wreszcie spadł z jej ramion. Nie wiedziała, że ta chwila odwagi zmieni wszystko, nie tylko dla niej, ale i dla Antoniego. Następnego dnia rano Antoni nie mógł spać. W jego głowie wciąż brzmiały słowa Teresy. Świat nie potrzebuje pana darów. Brzmiały jak echo, które nie chciało ucichnąć. Po raz pierwszy od dawna czuł coś w rodzaju wstydu, a może pustki? Zrozumiał, że nikt nie mówił do niego tak szczerze od lat. Wszyscy się bali, wszyscy udawali. Ale ona, ta kelnerka, nie. Wstał, spojrzał w lustro i po raz pierwszy zobaczył siebie nie jako milionera, ale jako człowieka, który gdzieś po drodze zgubił siebie. Czy to możliwe, że kobieta, którą nazwał niczym, właśnie otworzyła mu oczy? Tymczasem Teresa siedziała przy kuchennym stole z filiżanką herbaty i uśmiechem, którego nie potrafiła powstrzymać. Jej syn, Paweł, spojrzał na nią z troską. Mamo, wszystko w porządku? Tak, odpowiedziała cicho. Pierwszy raz od dawna. Zegar tykał powoli. W powietrzu czuć było coś, co przypominało początek. Ale los miał dla nich jeszcze jedno spotkanie. I tym razem to Antoni będzie tym, który opuści głowę. Minęły 3 dni. Teresa próbowała zapomnieć o wszystkim i znaleźć nową pracę, Ale nikt nie chciał zatrudnić kelnerki zwolnionej z Pod Złotym Lwem. Plotki rozeszły się błyskawicznie. Mówiono, że ośmieliła się pyskować milionerowi. W małym mieście to brzmiało jak herezja. Każdego ranka przeglądała ogłoszenia, a każdej nocy modliła się, by jakoś przetrwać. Paweł próbował ją pocieszać, ale jego spojrzenie pełne lęku bolało ją bardziej niż słowa Antoniego. Tymczasem w biurze Kaczmarka panowała inna cisza, ciężka, nienazwana. Antoni był nieobecny, milczący. Sekretarka widziała, jak godzinami siedzi przy oknie, patrząc na miasto, jakby szukał w nim czegoś, czego sam nie rozumiał. Nie był przyzwyczajony do poczucia winy. A jednak coś w słowach Teresy wbiło się w niego jak cierń. Nie mógł tego odsunąć. Postanowił ją odnaleźć. Znalazł jej adres w dokumentach pracowniczych. Mały, obdrapany budynek na obrzeżach miasta. Kiedy podjechał swoim czarnym Mercedesem, ludzie na ulicy patrzyli z niedowierzaniem. Milioner w tej dzielnicy? Zatrzymał się przed starymi drzwiami i zapukał. Po chwili otworzyła Teresa. Jej twarz zamarła, kiedy go zobaczyła. Pan? Powiedziała cicho, bardziej ze zdumienia niż z lęku. Muszę z panią porozmawiać, odpowiedział Antoni. Tylko chwilę. W środku było skromnie, ale czysto. Na stole leżał zeszyt Pawła i stary kubek z herbatą. Antoni rozejrzał się, jakby pierwszy raz widział, jak naprawdę żyją ludzie poza jego światem luksusu. Usiedli naprzeciwko siebie. Cisza trwała długo. Przyszedłem przeprosić, powiedział w końcu. Teresa uniosła brwi. Pan? Tak. Nie jestem przyzwyczajony do tego słowa, ale powinna je pani usłyszeć. Miałem pieniądze, władzę i zero człowieczeństwa. Pani ta uświadomiła mi to w jednej minucie. Nie odpowiedziała od razu. Patrzyła na niego z powagą, bez gniewu. Ludzie nie potrzebują wielkich słów, panie Antoni. Potrzebują zwykłego szacunku. Siedzieli chwilę w milczeniu. Gdzieś w tle słychać było dzieci śmiejące się na podwórku. Antoni odchrząknął i wyjął kopertę. Wiem, że ma pani syna. Proszę to przyjąć, to nie jałmużna. Stypendium na jego naukę. Teresa spojrzała na kopertę, a potem na niego. W jej oczach pojawiło się coś, czego nie widział od dawna. Łagodność. Nie dla pieniędzy powiedziałam to, co powiedziałam, odpowiedziała cicho. Ale jeśli to naprawdę od serca, przyjmę. Dla niego. Antoni skinął głową. Od serca. I jeśli pani zechce wrócić do pracy, drzwi są otwarte. Ale na innych warunkach. Teresa uśmiechnęła się lekko, po raz pierwszy od dawna. Nie wiem, czy potrafię tam wrócić, ale dziękuję.
Za to, że pan w ogóle przyszedł. Kilka tygodni później w restauracji pod Złotym Lwem zaszła zmiana, której nikt się nie spodziewał. Antoni pojawił się niespodziewanie w środku dnia i zwołał wszystkich pracowników. Od dziś ta restauracja nie będzie miejscem strachu. Jego głos był spokojny, ale mocny. Każdy, kto tu pracuje, zasługuje na szacunek. Bez was nie ma mnie. Ludzie patrzyli zdumieni. Niektórzy nie wierzyli własnym uszom. Menedżer, ten sam, który drżał tamtego wieczoru, opuścił głowę. A teraz, dodał Antoni, chciałbym powitać kogoś, kto przypomniał mi, co znaczy godność. Drzwi się otworzyły, wszyscy odwrócili głowy. W progu stała Teresa. Nie w uniformie kelnerki, lecz w prostej, eleganckiej sukience. W dłoniach trzymała bukiet białych róż, które ktoś położył jej na recepcji. Sala wypełniła się szeptami. Antoni podszedł do niej i powiedział głośno, tak by wszyscy słyszeli. Gdyby nie pani odwaga, wciąż byłbym ślepy. Teresa spojrzała mu w oczy i tylko skinęła głową. Wszyscy możemy się czegoś nauczyć, odpowiedziała spokojnie. Z czasem plotki ucichły. Ludzie zaczęli mówić o niej z podziwem, o kobiecie, która odważyła się powiedzieć prawdę milionerowi prosto w oczy. O człowieku, który umiał się ukorzyć i zmienić. Kilka miesięcy później Antoni otworzył nową fundację. Ale tym razem nie chodziło o wizerunek. Nazwał ją Fundacja Teresy i zatrudnił ją jako koordynatorkę pomocy rodzinom w potrzebie. Gdy podpisywali umowę, Teresa zapytała pół żartem: nie boi się pan, że znowu pana zganię? Antoni uśmiechnął się. Właśnie dlatego panią potrzebuję. W pewien zimowy wieczór, po spotkaniu z darczyńcami, usiedli razem w pustej sali. Światła odbijały się w szybach, a na zewnątrz spadał pierwszy śnieg. Wie pani, że kiedyś wszyscy się mnie bali? Powiedział Antoni, patrząc w dal. Myślałem, że to siła, ale to była tylko samotność. Teresa milczała chwilę, a potem odparła. Prawdziwa siła to umieć przeprosić. Spojrzał na nią i skinął głową. W jej oczach było coś, co przypominało spokój. Ten sam, który nosiła w sobie nawet wtedy, gdy wszyscy się od niej odwrócili. Kilka lat później w tej samej restauracji odbywała się uroczysta kolacja. Na ścianie wisiało zdjęcie Teresy i Antoniego, uśmiechniętych, prostych, ludzkich. Pod spodem widniał napis: Godność nie ma ceny, ma wartość. Goście wznosili toasty, a w tle młody mężczyzna, Paweł, jej syn, odbierał wyróżnienie za najlepszy projekt społeczny roku. Antoni patrzył na niego z dumą, jak na własnego syna. Teresa siedziała obok, spokojna, pełna wdzięczności za to, że los, choć okrutny, Doprowadził ich oboje do miejsca, gdzie można było oddychać bez wstydu. Na zewnątrz śnieg cicho opadał na miasto. Ludzie przechodzili obok restauracji, nie wiedząc, że za tymi drzwiami rozegrała się kiedyś scena, która zmieniła dwóch ludzi na zawsze. Jednego, który odważył się mówić, i drugiego, który odważył się słuchać. Bo czasem największa siła kryje się w jednym prostym słowie, wypowiedzianym szeptem w chwili, gdy cały świat każe milczeć. A to słowo brzmi godność.